Witajcie na kanale Kosmitolożka, ja jestem Ewa i dzisiaj docenimy fakt, że przyszło nam żyć w Polsce w dwudziestym pierwszym wieku. I ja wiem, że być może biorąc pod uwagę wiele wydarzeń, które miały ostatnio miejsce, no część z Was może wyglądać mniej więcej tak, słysząc moje słowa, ale pod koniec filmu jestem pewna na sto dwadzieścia procent, że się ze mną zgodzicie. Dziś chciałabym sobie z Wami pogadać o takiej mrocznej przeszłości psychiatrii i psychologii ogólnie pojętej. W obecnych czasach zazwyczaj bez problemów większych można uzyskać adekwatną pomoc w przypadku wystąpienia jakichś problemów natury psychicznej, maści wszelakiej. No oczywiście, że mogą pojawić się tam jakieś ograniczenia, czy to geograficzne, czy to finansowe, czy to oczywiście wszyscy wiemy, jak krótkie są kolejki na N F Z, prawda? No ale wiecie, o co chodzi. Dawno temu no lepiej było po prostu nie chorować. Jeśli miałeś farta i urodziłeś się w bogatej, szlacheckiej rodzinie,
Ja mam pieniądze, kiedy tylko chcę.
no to mogłeś liczyć na swój prywatny kącik, czy to właśnie na poddaszu, czy to może w piwnicy, z uroczo zaryglowanymi drzwiami. A jak już typowo urodziłeś się pod szczęśliwą gwiazdą, to nawet mogła doglądać cię twoja własna, prywatna opiekunka. No ale wszyscy wiemy, jak to ze szczęściem w życiu bywa i nie zawsze wszyscy mamy tego szczęścia porówno. Problem z zaburzeniami natury psychicznej był taki, że niewidzialne leczy się trudniej. Niewidzialne po prostu jest trudniej zrozumieć. I tak jak na przykład zapalenie gardła, no można zobaczyć na własne oczy, bo rozdziawisz paszczę i widzisz, że twoje gardło jest czerwone i tam powinniśmy skupić swoje działanie, żeby się tego problemu pozbyć. Tak na przykład problemów z przesyłaniem neuroprzekaźników, mimo najszczerszych chęci, no nie zobaczymy. No po prostu widzimy tylko skutek. No a jak na przestrzeni lat ludzie sobie próbowali tłumaczyć źródło tych problemów i co więcej, jak próbowali sobie z nimi radzić? No, powiem wam, że kreatywnych nie brakowało. Fakt, że no aktualny poziom wiedzy psychologicznej i psychiatrycznej, jakim dysponujemy obecnie, no zawdzięczamy tym licznym próbom i błędom, jakie miały miejsce na przestrzeni lat. No i wiemy, co na pewno nie zadziała, jak pojawi się jakiś problem natury psychicznej. Ale biorąc pod uwagę to, co się tam wyprawiało, moje drogie lożki, moi drodzy lożkowie, no to bardzo często to był dramat, po prostu dramat. Nie dziwię się, że dawniej, jak ktoś miał odwiedzić specjalistę od zdrowia psychicznego, to tam sobie mamrotał pod nosem, że
Nie, ja wracam. Czego? No wracam, bo się trochę cykam.
nawet do tej pory dla wielu ludzi jakby perspektywa wylądowania na oddziale w szpitalu psychiatrycznym budzi jakiś niewytłumaczalny lęk albo opór. I to wszystko dzięki mitom i legendom, które te placówki od zdrowia psychicznego no, no obrosły na przestrzeni tych wszystkich lat. Filmy i książki kipią scenami rodem z osiemnastego czy dziewiętnastego wieku i do tej pory dumnie prezentują stosowanie przestarzałych i nieaktualnych metod prowadzenia terapii przez straszną panią w białym kitlu, w białym pokoju bez okien i klamek. O wielu ciekawych próbach odnalezienia skutecznych metod zwalczania zaburzeń psychicznych możecie przeczytać w tej książce. Jest to książka pod tytułem Czarna owca medycyny. Nieopowiedziana historia psychiatrii autorstwa Jeffreya Liebermana. I bez wątpienia jest to jedna z moich ulubionych świeżynek tego miesiąca, przesłana mi przez wydawnictwo. Znajdują się tam bardzo, bardzo szczegółowe opisy niechlubnych dokonań ludzi od zdrowia psychicznego z przeszłości. Możemy zobaczyć na własne oczy na przykład zdjęcia rozmaitych maszyn, które stosowano do leczenia problemów natury psychicznej. I sądzę, że jest to bardzo fajny prezent, czy to dla siebie, czy to dla kogoś bliskiego pod choinkę, bo jest na serio upchana ciekawostkami i napisana jest ludzkim językiem, więc też przyjemnie się ją czyta. No dobra, to zacznijmy od samego początku. Cofnijmy się o te parę ładnych lat wstecz. Gdybym ja tak krótko podsumować same początki, no to w starożytności, słuchajcie, nie było aż tak źle.
To nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
No wiadomo, idealnie nie było. Ówcześni ludzie nie znali czegoś takiego jak terapia poznawczo-behawioralna na przykład. No ale dramatu też nie było. W literaturze można znaleźć rozmaite wzmianki na temat tego, że problemy natury psychicznej próbowano niwelować na przykład poprzez radosne plumkanie w kąpielach albo przez słuchanie muzyki, czytanie ksiąg i ogólnie pojęte oddawanie się chillerze i utopii. Akcje w stylu na przykład krępowanie pacjentów należały raczej do rzadkości. No i hardcore zaczął się tak naprawdę w średniowieczu. Średniowiecze to jest taki okres na kartach naszej historii, kiedy to Jezusowy fandom przeżywał swój największy rozkwit. Na pewno będziecie kojarzyć z historii, że po prostu na wiele aspektów życia patrzono wówczas przez ten pryzmat religii. Dotyczyło to również kwestii związanych ze zdrowiem psychicznym. Wierzono na przykład, że osoby dotknięte różnymi problemami zostały opętane czy to przez szatanów, szatany.
To w piekle te szatany cały czas nas masturbują tak.
Tłumaczono sobie na przykład, że na takie osoby została rzucona klątwa, albo najgorsze, że taka osoba po prostu zajmowała się magią.
Śmieszy cię to.
Ej, czasami sobie tak myślę, jak na przykład ci średniowieczni masterzy od opętań odnaleźliby się w naszej rzeczywistości wypełnionej kamieniarami i zodiakarami z TikToka. No jeżeli chodzi o metody zwalczania różnych zaburzeń psychicznych, to bezkonkurencyjnie oczywiście królowały egzorcyzmy oraz karanie chłostą. Latka sobie leciały, leciały, podejście do psychologicznych kwestii sobie ewoluowało, ewoluowało. I tak w tysiąc czterysta szóstym roku doczekaliśmy się otwarcia pierwszego szpitala psychiatrycznego w Europie w Walencji. No i dupa, wcale nie ma się z czego tak naprawdę cieszyć, moje drogie lożki, moi drodzy lożkowie. Konkretna dupa. Niestety poza określeniem szpital, te placówki no, nie miały zbyt wiele wspólnego z miejscem, w którym dba się o zdrowie, czy to psychiczne, czy fizyczne pacjenta. Według źródeł przypominały one raczej więzienia, a pacjenci trzymani byli no na serio nieludzkich warunkach. Chodziło tak naprawdę dużo bardziej o odseparowanie ludzi z problemami od społeczeństwa, niż o faktyczne udzielenie im pomocy. Kaftany bezpieczeństwa, łańcuchy, przywiązywanie do łóżka, no to to był chleb powszedni. O tym, że ówczesne placówki na pewno nie przeszłyby testu białej rękawiczki, myślę, że nie muszę nawet <laughs> wspominać.
Nie Do mnie teraz!
Na szczęście w osiemnastym wieku Philip Pinel, to jest ten pan, wpadł na super pomysł.
Ej, a może tak jak my ich trzymamy, takich brudnych i zakutych w te łańcuchy, to może im to w sumie nie pomaga.
W tamtym okresie właśnie zaczęły pojawiać się takie głosy, że podstawą opieki nad osobami z problemami przede wszystkim powinien być szacunek. Pinel na przykład twierdził, że codzienne życie w szpitalu psychiatrycznym powinno wzmacniać poczucie bezpieczeństwa i samodzielność pacjentów. Co dla nas w ogóle wydaje się czymś totalnie oczywistym, ale te kilka wieków temu niestety takim czymś oczywistym nie było. No i na samym początku powstawania tych placówek oczywiście tam nie miały miejsca jakieś szalone terapie, nie było żadnej terapii gestalt, nie było żadnej terapii poznawczo-behawioralnej, ale samo trzymanie pewnego standardu opieki nad tymi pacjentami, no i pielęgnowanie ich po prostu było kolosalnym krokiem naprzód w dziedzinie psychologii i psychiatrii. Jedną z osób, którą na stówę będziecie kojarzyć, to jest ten pan i jest to nie kto inny jak sam nasz psychocelebryta Zygmunt Freud. Freud z wykształcenia był neurologiem. Był on osobą, która postawiła drugi słynny krok w świecie psychologii. Poza tym, że prawdopodobnie będziecie kojarzyć go od tego, że wszystkie swoje problemy zawdzięczamy swojej matce. Sen to odzwierciedlenie naszych wewnętrznych pragnień i hipnoza jest spoko. Wprowadził on do swojej praktyki coś takiego jak uzdrawianie przez rozmowę. I była to taka metoda, która polegała na tym, że zachęcano pacjenta, by mówił wszystko, co mu tam przyjdzie do głowy. Taki po prostu, wiecie, strumień myśli. I ta strategia miała pomóc dokopać się w historii pacjenta do źródła jego problemów. I w pewien sposób te wydarzenia zapoczątkowały terapię, którą znamy obecnie. W ciągu tych wielu lat naprawdę wiele ludzi szukało rozmaitych metod na poradzenie sobie z rozmaitymi zaburzeniami psychicznymi. No i część okazała się skuteczna i służy nam po dziś dzień, ale część okazała się, no tak delikatnie mówiąc, troszeczkę mniej przełomowa. I chciałabym opowiedzieć Wam o takich moich faworytach. Numero uno to lobotomia. Lobotomia to zabieg neurochirurgiczny polegający na przecięciu połączeń kory przedczołowej z innymi strukturami mózgowia. Jest to jedna z metod leczenia schizofrenii oraz innych ciężkich zaburzeń psychicznych. No brzmi mądrze, ale w praktyce no, sprowadzało się to bardzo często do wywiercenia dwóch otworów w czas, czas, czaszce, około dwucentymetrowych, przez które wprowadzano zastrzyki do kory przedczołowej, a następnie przecinano ją, niszcząc tym samym istotę białą i szarą. Metoda była oczywiście cały czas udoskonalana i ona sobie tak ewoluowała i ostatecznie ewoluowała w wbijanie pacjentom szpikulca do lodów oczodu po uprzednim znieczuleniu ich elektrowstrząsami. Za pomocą młoteczka przez sklepienie oczodołu wbijano wspomniany szpikulec i obracano go w taki sposób, by przerwać wiązania nerwowe. No i co działało?
No działało i to wręcz bym powiedziała, że aż za dobrze działało. Bo bardzo często razem z problemami pacjenta znikała istota tego pacjenta. Osoby po tym zabiegu cierpiały z powodu na przykład zmian w ich osobowości, cierpiały na padaczkę, a inne powikłania obejmowały na przykład krwotoki śródczaszkowe, ropnie mózgu i ogólnie pojęte otępienie. Więc bardzo często na przykład osoby, które cierpiały na depresję albo na jakieś napady agresji, przestały cierpieć na napady agresji i na depresję i siedziały na przykład cały dzień patrząc się w ścianę. Myślę, że nie o taki skutek chodziło, nie? Jedną z najsłynniejszych ofiar lobotomii była Rosemary Kennedy. Tak, tak, to jest od tych Kennedy. Źródła podają, że Rosemary już od dziecka wykazywała no troszeczkę mniejszą bystrość niż jej rówieśnicy, a w okresie dojrzewania doszły do tego jeszcze takie kwiatki jak wahania nastrojów czy napady wściekłości. No i rodzice dziewczyny zdecydowali, że żeby jej pomóc, zostanie ona poddana lobotomii u jednego ze speców od lobotomii w ówczesnych czasach. No i jak możecie się domyśleć, no operacja niespecjalnie się powiodła, a młoda, śliczna dziewczyna stała się po prostu cieniem osoby, którą była. Według źródeł nie mogła ona ani chodzić, ani zrozumiale mówić, jej ręka uległa sparaliżowaniu, a intelektualnie mogłaby zbić sobie pionę z dwulatkiem. No i nie ma się co dziwić, że lobotomia stała się celebrytą wśród psychologicznych zabiegów, jeżeli chodzi o ekrany kin. Popkultura jest wręcz utkana lobotomią. Jej wątki poruszane są chociażby w słynnym Locie nad kukułczym gniazdem, czy nawet w Bojacku Horsemanie na Netflixie. W obecnych czasach oczywiście wykonuje się zabiegi psychochirurgiczne, jednak lobotomia już do nich nie należy i, i w szpitalach psychiatrycznych nie ma obecnie zagrożenia, że ktoś będzie za tobą biegać ze szpikulcem i próbować wbić ci to w oczodół. dwudziesty pierwszy wiek! D O S, hydroterapia, czyli leczenie wodą, to również jest jeden z moich faworytów. O wpływie wody na stan zdrowia wiedziano już od dawna. Nawet obecnie w rozmaitych kurortach stosuje się zdrowotne kąpiele, co nie? Więc tak naprawdę no nie powinno nas jakoś bardzo dziwić to, że, że ludzie próbujący znaleźć sposób na pozbycie się zaburzeń psychicznych eksperymentowali z wodą, twierdząc, że skoro jest w stanie uleczyć nasze ciało, to da sobie radę również z duszą. Bardzo ciekawie na przykład tłumaczono sobie, dlaczego lodowate prysznice, które serwowano pacjentom, powinny okazać się skuteczną metodą leczenia. Wierzono na przykład, że oblewanie lodowatą wodą jest w stanie zatrzymać docieranie krwi do mózgu, tym samym prowadzić do jego uspokojenia. Używano również terapii polegających na zanurzaniu pacjenta na przemian w bardzo zimnej wodzie i bardzo gorącej wodzie, wierząc, że ten szok uleczy zranioną duszę. Można to fajnie zaobserwować w serialu Ratched. On też jest dostępny na Netflixie. I w jednym z odcinków właśnie poruszony jest wątek leczenia z homoseksualizmu. Tref to krzesło obrotowe i krzesło uspokajające. Osoby od psychologii z przeszłości miały jakąś dziwną tendencję do leczenia zaburzeń psychicznych krzesłami. Pewien typek o nazwisku Rush twierdził na przykład, że zaburzenia psychiczne nie są dziełem szatanów, jak to twierdzono w średniowieczu, a zbyt dużym ciśnieniem krwi w mózgu. No i jak najskuteczniej można było temu zaradzić? Z tej książki, o której wam dzisiaj mówiłam, wrzucę tutaj wam poglądowe zdjęcie, jak wyglądała terapia takim turbokrzesłem. Zazwyczaj wyglądało to tak, że pacjent był do niego przywiązywany, a na głowę narzucano mu specjalną pokrywę, która chroniła przed przeciążeniem sensorycznym. Czyli z książkowego na nasze, po prostu żeby nasze zmysły były jak najmniej łechtane, czy to dźwięk, czy to wzrok, czy to węch, te sprawy. W ten sposób miało dochodzić do obniżenia ciśnienia krwi i spowolnienia pulsu, a w efekcie poprawy stanu pacjenta. Ja mówię, ja nie wiem, o co chodziło im z tymi krzesłami, ale to nie był jedyny koleś, który miał do nich słabość. Był na przykład pewien lekarz, nazywał się Erasmus Darwin i tak, to jest dziadek tego przyrodnika Darwina, którego my znamy z podręczników od Przyrki, i zaprezentował on tak zwaną teorię rotacyjną. W praktyce wyglądało to tak, że biedaka brano i przywiązywano do krzesła, przymocowywano to krzesło, zasłaniano mu oczy i pozwalano mu się obracać. Taka trochę Energylandia wersja bardzo prototypowa. I obracano tym biednym człowiekiem tak długo, aż w końcu nie zaczął on wymiotować albo krwawić.
No ale działało?
No działało.
Bo po takim wytarmożeniu człowiek był tak wykończony, że nawet ta gonitwa myśli i wszelkie inne problemy nie miały siły przebicia. Moim ulubieńcem był jednak pan Reich ze swoim akumulatorem orgonu. Zdaniem pana Reicha fizyczne i umysłowe zdrowie zależało od prawidłowego przepływu orgonu, którego nazwa wywodziła się od słowa organizm i orgazm. W praktyce wyglądało to bardzo często tak, że wciskał swoich pacjentów do różnych skrzynek, kazał im się rozbierać do bielizny, a na szyi wieszał im gumowy wąż, który był dumnie nazwanym akumulatorem orgonowym. No ten pan ogólnie bardzo poleciał w swojej kreatywnej wizji, do tego stopnia, że twierdził, że ten akumulator orgonu to jest w stanie nawet i raka wyleczyć. Tam już leciało na tyle grubo, że i sąd wydał zakaz kontynuowania jego dzieła i tak dalej. W efekcie sam twórca tej turbomaszyny w późniejszych czasach nabawił się poważnych problemów zdrowotnych. Ale tak jak mówiłam na samym początku filmiku, no cieszmy się, że żyjemy w czasach, w których przyszło nam żyć, gdzie żeby dana terapia mogła zostać dopuszczona do użytku, musi zostać udowodniona naukowo, a przede wszystkim nie może szkodzić człowiekowi. Cieszmy się, że udając się w miejsce, gdzie teoretycznie powinniśmy otrzymać tą pomoc, faktycznie możemy ją otrzymać. To by było na tyle. Dajcie znać, czy podobają Wam się takie psychohistoryczne ciekawostki. Możecie napisać mi w komentarzu, która metoda z dzisiejszych podanych w filmie była Waszą ulubioną. A jeżeli nie macie nic do dodania, to zawsze możecie napisać Freud to ziomal dla zasięgu. Link do książki, którą Wam dzisiaj pokazywałam, standardowo wrzucę Wam w opisie. Polecam, to jest bardzo fajny pomysł na prezent. Standardowo nie zapomnijcie o lajkach, nie zapomnijcie o subach, wbijcie na moje inne social media, na Instagramy, na TikToki i widzimy się w kolejnym filmiku bez soski!